Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w edycję rozszerzoną. No i powiem wam, że częściowo zrobiłem to, co wspominałem w poprzednim odcinku. Kot mi tutaj już na sam start przeszkadza. Ech, musiał wejść za monitor. Kocie, spadaj mi stamtąd. <laughs> A, przede wszystkim co ja tylko zrobiłem? Ja poszedłem, poszedłem się tylko przespać. Aha, bo ma tutaj orzecha. Chodź, kć, kć. Tu, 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 tu. Masz orzecha, biegnie za orzechem. No, biegnij za orzechem. No zeskak, nie mam miejsca tutaj na myszkę, no. Oj, dobra, dobra. Nie jedynie co, to sobie tam potrawki z chrząszcza yy, zabrałem od Snafa. Miałem tamte zobaczę powybijać, ale to zrobię poza chyba tym odcinkiem. Dziś jak mam okazję, mam czas, to wolę sobie ponagrywać. Dobra, przede wszystkim, co ja robię? Co ja robię? Dobra, już jestem. Przede wszystkim co ja robię? Będę chciał się poz- będę chciał się pozbyć tych oszczy, zachować sobie je na późniejszy etap. Może nawet nie na późniejszy. Powiedziałem, nie zamierzam z tego korzystać. Jeżeli będzie naprawdę sytuacja, kryzysowa sytuacja, to wtedy tak. Ale w innym wypadku to nie, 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 bo to za bardzo ułatwia grę, a ja taki nie jestem, żeby iść na łatwiznę, więc otwieramy sobie tą skrzynkę. E, szukamy nasze kochane oszcza. A i <laughs> naprawdę ciężko mi jest nadgonić nad ilością komentarzy, naprawdę. Cały czas piszecie mi jakieś rady, porady. Ach mi tutaj napisał, e, że tutaj pominąłem bardzo dużo, e, co ja pominąłem? Bardzo dużo misji z, w, w sekcie po prostu. E, na fanpage'u mi ktoś napisał, jak zdobyć jeden e, punkt siły, u kogo. Hmm. No ja nie wiem, czy w dwanaście godzin się wyrobię <laughs> do drugiego rozdziału. No, no, no. No dobra, ale przede wszystkim, co będziemy robić w tym odcinku? Przede wszystkim idziemy sobie tam dalej i będziemy sobie czyścili e, okolice, mm, znaczy w kierunku nowego obozu, nie? Nowego obozu, tam się przejdziemy i tam zaczniemy e, czyścić właśnie tamtejsze okolice, bo tutaj e, zrobiliśmy wszystko. W tę stronę zrobiliśmy wszystko, może tam trochę tych dzików zostało tak faktycznie do e, zabicia. Ale mm, w tamte strony, od lewej strony, kiedy by się, jakby się szło ten... Aha, i dużo osób mi pisało, Wiśnia, Bloodwyn, zwaliłeś ten, było, jest z nim kilka misji, jeżeli nie zapłacisz rudy. Ej, no ludzie, z tego co kojarzyłem, wystarczyło mu po prostu w jakiś dzień nie zapłacić. I jak będę czuł się troszkę bardziej przypakowany, to wtedy mu po prostu nie, zapłac- nie, nie zapłacimy. Jeszcze w pierwszym rozdziale i oczywiście wykonamy sobie te zadania, więc się nie musicie o to bać. Aż, e, aż tyle rzeczy nie pozapominałem z Gothica jedynki.
<laughs> Naprawdę, nie pozapominałem aż tyle. <clears throat> O, cześć, kurde, będziecie, jeżeli macie mi cały czas zwracać tak uwagę, to po prostu aż to zrobię, nie? Aż to po prostu zrobię. Hmm, kiedy będzie okazja, kiedy będę w starym obozie. Bo czemu by nie? Dobra, tamto się nie przejdziemy. Chociaż y, mówiliście mi, żebym poszedł do, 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 do łowców orków także. Pisaliście mi nawet y, miejsce, gdzie oni tam są, żebym tam poszedł. No niestety, troszkę tam do przodu miałem nagrany i ja już wiem, gdzie oni tam są, bo przypadkiem ich znalazłem, dosłownie przypadkiem. <laughs> Ale, ale miło, że piszecie. Także przejdziemy się do nich jeszcze w pierwszym rozdziale. Nie widzę najmniejszego problemu. Powiedziałem, ja chcę po prostu oblatać wszystkie obozy, zanim, zanim oficjalnie zostaniemy bandytą i przejdziemy do drugiego rozdziału. Ach, tylko mnie ciekawi, ile mi faktycznie zajmie przejście do drugiego rozdziału. Bo dwanaście godzin to, to, to raczej wątpię, żeby, żeby to było tylko dwanaście godzin. Tego będzie więcej, tylko trudno mi teraz określić. Ja ci tak myślałem, że do dwunastu godzin się wyrobię i przejdziemy do drugiego rozdziału, ale jak teraz sobie tak patrzę, co mi jeszcze zostało, jak zrobiłem jeszcze summa summarum, co jeszcze mógłbym zrobić i zaczęliście mi pisać i także Ach mi pisał, co mam zrobić. Zresztą to on też jest współtwórcą właśnie tej modyfikacji, pisał e, dialogi, misje i tak dalej. Więc... Hmm. Jest co robić w pierwszym rozdziale, jest co robić, ale ja, wiecie co, ja nie narzekam. To, to nie jest krótka seria, ta seria miała być jedna z dłuższych, bo marudziliście, że nagrywałem po prostu krótkie modyfikacje, nie? No to bardzo źle, jeżeli tak zabugowo. Dobra, zrobimy sobie zapis, podjedziemy sobie tam troszkę dalej. O właśnie, o właśnie, o właśnie. Eee, to teraz będę już co w stanie sobą walczyć. Dlaczego chcę się tutaj dostać? Hmm... W sumie nie wiem, nie wiem, czy coś tutaj jest. Okej. Także mi narzekaliście na mojego kota, że Wiśnia rób cięcie, kiedy wpuszczasz kota, wytnij jakiś ten otwór dla kota w drzwiach i tak dalej. No kurde, no trudno, no. Nic nie poradzę, że mam futrzastego. Ja jestem przyzwyczajony, ale jeżeli wam to przeszkadza, to teraz e, będę robił po prostu cięcia i mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś większego problemu z tym. O cholercie, nie, nie, nie chcę tamtego zębacza.
Ja bym chciał tylko jednego, ale będzie to możliwe? No. Zaraz... No bo no! No i teraz dwójka się na mnie uaktywniła. Nie ma to sensu, no z dwójką nie dam rady. Naprawdę z dwójką nie dam rady. O właśnie, o właśnie, chodź, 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 chodź na mnie, chodź na mnie. O tak, o tak, jak najbardziej jestem rad właśnie z tego powodu. Szkoda, że tylko ten dalszy, a nie ten pierwszy. Mam nadzieję, że tam już więcej zębaczy nie będzie. <clears throat> Nie no, te walki akurat ten, bo to są tam nowe tereny. Znaczy w sumie... Okej. Dobra. A, dobra, już jestem przyzwyczajony tak naprawdę, jak się z nimi walczy. Mówiłem, kwestia, kwestia trochę pogrania i, i się wprawię w walce i, i nie będziecie aż tak narzekali, że kiepsko walczę. <laughs> e, dobra, hmm, czy coś jeszcze... A ty! Nie, nie spodziewałem się, że tak szybko mnie zaatakujesz. Ktoś, ktoś tam chciał mi pomóc. Hmm. Dobra, łyknij miksturę. To ta mikstura... Można zlać, nie można zlać. Hmm. Dobra, staram sobie jeszcze przypomnieć, co tam pisaliście. Ale tego naprawdę tyle piszecie, że już naprawdę, no nie wiem o czym powiedzieć. No. <laughs> Nie no, nigdy nie miałem takiej aktywności na, e, od kiedy nagrywam na YouTube'a, więc <laughs> naprawdę jestem przeszczęśliwy właśnie z tego powodu. Nowy wpis w dzienniku. Jaki wpis? Ruda... Za pięćdziesiąt bryłek rudy Joe porozmawia o mnie z Artegorem, nie? Co to za wpis tutaj był? O co chodzi? Hmm. Dobra, otwórzmy sobie skrzynkę. Najwyżej mi ktoś napisze. Hmm, nie będę w stanie jej otworzyć, co? To bardzo źle. To naprawdę bardzo źle. Hmm. Tam mógłbym się dostać, tam wyżej. Tu, tu, tu. Może coś tam ciekawego tak, żeby i było, ale trzeba się tam wpierw dostać. To... Nie no, jakieś tam problemy nie będzie, ale na pewno jak już idziemy w te okolice, to idziemy w te okolice. Tutaj są jacyś ludzie. U, no to będzie się rozmawiało. No faktycznie są jacyś ludzie tutaj. Pater.
Kim jesteś? Nazywam się Pater, pilnuję naszych zasobów. Chyba nie ma zbyt trudnej roboty. Masz rację, jest nas mało, dzięki czemu to zajęcie nie jest zbyt uciążliwe. Potrzebujecie czegoś? Tak, jest mm, nas dosi-, dosyć mało, a mimo wszystko brakuje nam jedzenia. Mógłbym coś zorganizować. To miło, że chcesz nam pomóc. Zdradzę ci więc małą tajemnicę. Słucham cię. Wprawny kucharz potrafi oporządzić nawet pozorne, niejadalne zwierzę. Mogę nauczyć się pozyskiwać mięso topielców. Jest trochę żelaste, ale za to bardzo odżywcze. Przyniesiesz nam, hmm, powiedzmy, dziesięć kawałków mięsa. Przydadzą się też wątroby kratoszczurów. Pięć powinno wystarczyć. Czego możesz mnie nauczyć? Wiele rzeczy, co konkretnie chcesz wiedzieć? O, o, usuwanie mięsa topielców. Pasurów, która... A ja zabiłem trolla ziemnego, nie? Hmm, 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 hmm. Chcę tylko sprawdzić, czy każda e, nauka właśnie tego będzie mi pobie... Kurde, zdążyłem <laughs> zapomnieć, ile miałem. szesnaście. No to... Bla, bla, bla. Usuwanie, usuwanie. Wątroby, tam chciałeś. Wątroba kretoszczuru jest umieszczona dość wysoko. Musisz obrócić zwierzę na grzbiet i rozciąć jego brzuch. Dalej chyba sobie poradzisz. Mhm. No, każdy, każda mi pobiera ten jeden punkt nauki. Okej, dobra. Ale jak powiedziałem, lepiej się takich umiejętności nauczyć na sam start, bo potem to zaowocuje. A czy czym szybciej się nauczymy, czym większe korzyści, korzyści będziemy mieli, nie? Hmm. Nie co? Hmm. Chyba odkryłem malutki bóg, nie? <laughs> Peter. Ale przed chwilą się uczyłem wątroby, nie? Bla, bla, bla. Czy się nie uczyłem? czternaście. Aha, aha, no to trzeba... No to trzeba brać to także pod uwagę, że tutaj jest taki malutka, znaczy jest taki malutki błędzik, więc może warto nie marnować punktów nauki i, i, i złota. Znaczy, jakiego złota? Ale tutaj są topielce.
I trudne sprawy. Dobra, pogadajmy z resztą. Będę musiał znaleźć jakieś, jakieś kretoszczury, sprawdzić, czy mam tą umiejętność wyuczoną. Jeżeli będę miał wyuczoną, to po prostu nauczymy się wszystkich pozostałych. No, logiczne, nie? Kim jesteś? Nazywam się Morok, jestem dowódcą tej wyprawy. Jakiej wyprawy? Ten obóz jest twój? Teraz już tak. Wcześniej należał do dwóch włóczęgów, ale pewnego dnia zabrali swoje rzeczy i zniknęli bez śladu. Co tutaj robicie? Nie powinno się to obchodzić. Nawet nie próbuj iść dalej. W tym miejscu czają się orkowie. W tym miejscu? Nie, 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 nie.
Nie przydałby się wam.
Jesteś tu nowy, nie?
Dobra, dobra. To mnie nie interesuje zwykły strażników, zwykły strażnik. Także mnie nie interesuje. Hmm. Hmm. O jakich orkach tutaj mówicie? To nie jest chyba obóz łowców, o orków. Chociaż ja nie wiem. Dobra, no, chciałbym skorzystać z tej jaskini i, i przy okazji powybijać te topielce tutaj. O nie! Z trójką walczyć o... No... Nie. To byłoby za ciężkie. Za ciężkie. No jednego, jednego chcę. No. No z jednym to ja mogę walczyć, potem z dwójką to ja sobie chyba już pora- mógłbym sobie poradzić naraz, ale po co, po co tracić głupkowato życie? Więc za niedługo będzie poziom i będę miał troszkę więcej życia. Ile ja mam? sto dwadzieścia cztery. Trzy razy włączyłem B i nie zapamiętałem, ile mam punktów życia. Jestem geniuszem po prostu. O, o nie, zapomniałem. Zapomniałem, jak się z wami walczyło bardzo ciężko. Ach, i tak mnie musiał uderzyć niestety, i tak mnie musiał uderzyć. Ech. Kurde. Remoncik wiercą, ale nie wiercą aż tak głośno, więc nie wyłączam póki co nagrywania, bo mikrofon mam cichutko ustawiony. No. Patrz tutaj. Czyli tam są or-, czyżby tam byli orkowie? Hmm. Niestety z orkiem sobie nie poradzę. Jeżeli słyszeliście głos Facebooka w tle, to znaczy, że zapomniałem go wyłączyć, a nie, że ktoś do was napisał. Hmm, najlepszy zagrajmer.
Nie wyłączam komunika- komunikatorów, bo po co? Bo po co? Hmm. Dobra, włóknij sobie tą miksturę. Kurde, co zyskam miksturę, to ją zużywam. Powinien także trzymać je na potem. Naprawdę. O, właśnie. No dobra, na takiej zasadzie to jeszcze może tutaj być. Heh. Żeby mikstury leżały sobie tak przy wysepce, to trochę dziwne. Hmm. Znaczy, jeszcze chyba byłyby tutaj jakieś zwłoki czy coś, nie? I coś by tutaj się stało, ale trochę tak bez sensu te napoje tutaj leżały. No cóż. Ale nie mogę też narzekać, potrzebujemy mikstur. Hmm. No tak jak myślałem, za ciężkie. To jest za ciężkie, więc się wrócimy, przejdziemy się ten. No i najprawdopodobniej następny odcinek, jaki będzie właśnie z edycji rozszerzonej, będzie... Hmm. Bo albo się wrócę do obozu sekty i, i porozmawiam z... Um, o, z N P C, N P C-tami, którzy, których pominąłem. Ej, no faktycznie są tutaj orkowie. What the fuck? No to będę musiał się cofnąć. <laughs> Nie ma lekko, nie ma lekko niestety. Hmm. Kurde, no naprawdę mi się nie spodziewać, że w takim miejscu będą orkowie. Tutaj już byłem, nie? Ta, tutaj już byłem. Hmm. E, nie, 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 tutaj jest jagoda. Zbieraj jagodę. Boże, zbieraj tę jagodę. No. Już mi lepiej. <laughs> Dobra, no to idziemy sobie teraz tą drogą. Zobaczymy sobie, co jest tutaj dalej, nie? Zresztą chyba tutaj był jakiś N P C, który handlował i, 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 i tutaj z nimi, z nimi nie rozmawiałem. Chyba w Gothicu zwykłym było, że dało się go zabić i zabrać wszystkie przedmioty, jakie miał na handel, nie? E, nawet nie w zwykłym Gothicu, w Mrocznych Tajemnicach było identycznie, że dało się go pobić. I można było zyskać na tym naprawdę masę fantów. O, zardzewiały miecz. Hmm, dobra, no takie rzeczy mogę pozbierać jeszcze. O właśnie, są tutaj kretoszczury, to sprawdzimy, czy będę w stanie wydobywać teraz, czy będę w stanie wydobyć wątrobę. Okej. Dobra. Zioło uzdrawiające to to surowe. Wątroba kretoszczura. No to faktycznie, faktycznie się opłaca to wydobywać. Hmm. Czy ktoś tutaj jest? Tutaj w Mrocznych Tajemnicach ktoś był, pamiętam.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. W tej historii musi być jednak ziarno.
Dobra, to już wolę wczytać.
W tej historii.
No jak nic, będziemy musieli się także na nauczyć otwierania zamków. O jać, jać, zanim się nauczę tej posługiwania się bronią dwuręczną, to minie kupa czasu. <laughs> Naprawdę, kupa czasu minie. Hmm. Wart. Dobra, póki co pozabieram wam tutaj wszystkie fanty, jakieś zupki i tak dalej. Po trawkach z chrząszcza. No jak najbardziej na tak, wam się nie, nie przyda. A mi jak najbardziej. Dobra, no to sobie gadamy właśnie z tymi N P C-tami. Wart. Jesteś myśliwym? Tak, jestem czeladnikiem Kawalorna, nazywam się Wart, jednak nie mogę cię niczego nauczyć. Zbyt słabo się na tym znam. Skąd się tu wziąłeś? Kiedyś byłem kopaczem, ale uciekłem z kopalni. Cały swój urobek oddałem jednemu strażnikowi za pomoc w ucieczce. Kim był ten strażnik? Nazywał się Drake. Chodźmy zapolować. Chyba niezbyt wiele wiesz o walce, co? Nie mam zamiaru ubijać potworów za ciebie. Przyjdź, gdy będziesz silniejszy. Mhm. Okej. A i ktoś mi pisał, że niepotrzebnie sprzedawałem właśnie te pazury, bo były właśnie do, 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 do questu potrzebne. Aj, no cóż, będę musiał to odkupić niestety.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję głównie na ścierwojady.
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
Pokaż mi swoje.
Pokaż mi swoje towary. Hmm. Ogłuszacz. Wymagana nie dobija przeciwników, lecz go obala. A, ciekawe, bardzo ciekawe. Dobra, wiecie co, ja mam troszkę fantów, więc warto by się chyba troszeczkę pozbyć tego złota, nie? Tego trochę balastu, który tutaj mam. Hmm. Wow. Dobra, może jednak nie.
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Skradanie się i łuk na ten poziom pierwszy, na ten poziom pierwszy. Wszystko wymaga dość sporej ilości yy, nauki i, i, i także rudy. Ech, masakra, po prostu masakra. Hmm. Dobra, powiedzmy, że zabiję jeszcze te sierw- tego sierwojada.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ej, ej, ale to zbiery właśnie te fanty. Czyli trzeba się nauczyć tamtych pozostałych umiejętności koniecznie. Koniecznie trzeba się nauczyć. Dobra.
Jeśli myślisz, że...
Hmm, sporo mam mięsa, czyli miałem chyba tak z dwieście rudy do przodu, a czy byłbym tak z dwieście rudy do przodu, ale dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.